11 po. Zdążymy.
Chłopcu szczęścia mi dzisiaj, nie?
O. Siadamy. O.
To jest rzeka Łeba. Taka duża.
Może być.
Powiedział, że
Tak.
to jest Słupsk. Nie, to jest przedmieście Słupsk.
To jest
Takie nudne zdjęcie.
Filmuję, to jest ten. O.
Zamek Książąt Pomorskich w Słupsku.
Oto Słupsk. Bueno. Buźka tam w tyle. O. Tak ładnie. O, jak pięknie. Ojej. Wyszło słoneczko nawet. Petarda, petarda. Ej! Gdzie jedziesz? Żółto mi. Ale ładna trasa. Jaki to. Zobaczcie. Tutaj. Szok. Banana. Fantastyczny. Lecę. Już 4 dychy nabite, jeszcze stówka. 2 hot dogi ogarnięte oraz kawusia i jakiś rogalik. Ciao bambino. O. Bez trzymanki jadę. <laughs>
Ale nie
Dobrze. Już włączony. Włączyliśmy się we właściwą trasę R10. Zobaczcie sami, że tam przed nami entuzjastów rowerowych zaczyna się.
Znaczy,
Filmuję Bogusie, ale przy okazji zwróciliśmy uwagę, że tutaj drzewa malują od dołu.
Izbica. Jakaś tradycja rosyjska albo co. <laughs> Ale pięknie. Tam ci łowią ryby. Bogusia pozuje nad piękną rzeką Łeba.
A jaskółki pod mostem mają gniazda.
A pod mostem jaskółeczki, nie? Bierze! Chłopie! Bierze ci! A nie, zmyła. Jakie? No nie, te kaszubskie złoto gravelowe to się chowa przy tym. Co to ma być? Normalnie lotnisko. Ale ładnie. Jedzie. A to? To Bogusia jest. Sypie na rowerze. A się kurzy za nią. O. Tam są nasze wydmy.
No to jest za jeziorem, no nie?
Tak, tak. Bunia, bunia. A co ty w piłkę będziesz grała, czy?
To ja wymyśliłam wycieczkę.
Co ty masz za tutaj?
Piłkarską.
Piłkarskie. Ty wymyśliłaś, a ja zrealizowałem plan trasy. Dziękuję. Łeba! Ale ładnie. Tutaj sezon się zaczyna wcześniej, bo na półwyspie dopiero w czerwcu, a nie tutaj już łódki wodują, kajaki wodne, rowery. Wszystkie uciechy gotowe. O, jak ładnie. Operator kamery robi się kreatywny. Podjazdy, tak. Zobaczcie, normalnie niskie ujęcie. A, 70 klocków za nami. Ale wysokie ujęcie teraz. Prawie na stojąco. Zobaczcie, jaki ogrom. Ja. Kolos. Kolos. A moja Bogusia, no malutka, nie? Goni mnie. Ale tutaj trasa. Ja. Jak pięknie.
Mój kolarz.
Czego mnie filmujesz?
Ciebie filmuję, Bogusiu.
Na takim asfalcie?
No trochę tak.
To najbardziej zaawansowany projekt offshore. Budowa trwa.
Wow. Cześć.
Białogóra!
Ale ładnie, nie? Lecimy. 90 nabite. Kilometrów oczywiście. Tu w lewo. Nie. Kto to wymyślił takie inscenizacje, że to jedziesz i jest zachwycony. No pięknie. Ludzi sporo. Dzieci, dorośli, seniorzy i faceci w ciąży. O.
Nie no weź.
Co?
Nie w tym idiotycznym kapeluszu.
O.
Weź mi tutaj.
Mrygają lampeczki. Nogi zakurzone. Widzę morze. I tutaj Piaśnica.
Jedziemy nad morze.
Dobra, ale
Nie wywal.
proszę bardzo. Moja Bogusia. Cześć. A co ty się oblizujesz? <laughs> Po tych lodach, zobacz jak ładnie. I to wszystko tutaj w Polsce. Nie?
Ale mam duży rower. Duże koła. Pomachaj. Do widzów. Lecimy. Ale się kręcą. Nie wiem, który to jest kilometr, ale już przeszło 130 nawalone. Bogusia leci normalnie jak na szpinaku czy na czym, nie wiem, co ona tam się najadła dzień wcześniej, ale no potwór ją dzisiaj wstąpił. Potwór! Zwieńczenie tej przygody 140 km.
Proszę tutaj dowód 141.
O matko boska.
Dobra, Kubuś.
No halo? A ty będziesz wychodziła o tej 20, tak?
No, niestety nie wpuścili nas do pociągu, więc musieliśmy dalej. Dokręcamy do 160, bo czemu nie? Na szczęście ładna pogoda. O, buźka ciągnie jak ojej, jak dzik. Oto nasza sławetna Beka. Rezerwat, do którego bardzo często zaglądamy. O, lecą ptaszki, zobacz. Gęsi, gęsi. No gdzie ty dajesz? No daj, daj, daj. Ale ładnie. Tak, tak, tak. Rower ludzi trochę sporo. Ładna pogoda. Koniec to. Jadą. Tam Tomek.
Ty, może tak zagadamy z tym gram. Co?
Wreszcie się przekonała, że potrafi przejechać więcej niż 100 km. Proszę bardzo. A dzisiaj 160.
160 wyjść. Ale wyglądam.
W tych małych nóżkach.
Ja pierdolę, ja wyglądam jak jakiś karzeł niepełnosprawny.
Nie tam.
Weź!
Co ty wygadujesz, nie?
Zmieniamy ten